Siemaneczko. Nie, dziś nie o kosiarce. Kosiarka jest ino mi potrzebna po to, aby sobie stojak zrobić na telefon, żeby znowu nie trzęść obrazem. O, zrobimy taką perspektywę, z takiej perspektywy na silnik z SV-ki. I właśnie będzie temat SV-ki, ponieważ można powiedzieć, że taki pierwszy problem się pojawił z maszyną. Prawie od 2 lat, jak ją mam, bo w tym roku w październiku będzie mijało 2 lata. No, nigdy nie stwarzała problemów, bo przeważnie jeździłem, o, tu zaznaczam te słowo klucz, można powiedzieć, zawsze się jeździło, no, gdy było pogodnie, bez opadów, nie? <clears throat> No i zawsze było ok. Ostatnio, w poniedziałek, wybraliśmy się ze znajomym na taką dłuższą trasę, ponad 300 kilometrów. A tam w stronę Krakowa, potem z Krakowa tam w stronę Nowego Sączu, takie spore kółko na Wadowice, później tam w stronę Wadowic. Taki, no, konkretna trasa taka, kółeczko już dosyć spore. I w stronę tego Krakowa jak się jechało, było pogodnie. I no nic się nie działo, nie? Maszyna tak jak zawsze chodziła dobrze. No to tak cały, jak zawsze dobrze chodziła, tak szła cały czas, było wszystko ok, w stronę Krakowa. Później przyszła taki dosyć konkretny deszcz, taka burza była nawet, grzmiało i przyszedł taki konkretny deszcz. Jechaliśmy w tym deszczu, nic się nie działo. Później, po jakimś czasie, bo tutaj, jak widzicie, ten przedni cylinder od strony przedniego koła, tutaj ten błotnik, może tak zrobimy, o, żeby było troszkę ten błotnik widać. Ten błotnik jest dosyć krótki. Z przedniego koła strasznie z asfaltu, spod przedniego koła po tym deszczu woda chlapała na ten silnik, na ten gar. Tam z chłodnicy, z tego cylindra, kolanka, to się normalnie woda lała, nie? Jak się zatrzymało gdzieś, nie? Wszystko skapywało. No i, no ale nic się nie działo, jechało się cały czas. Później SV-ka z 650 zmieniła się na SV325, bo właśnie ten pierwszy cylinder omywany przez wodę z przedniego koła rzucił palenie. <laughs> Rzucił palenie na 50 kilometrów już przed końcem tej trasy. Już 50 kilometrów zostało do domu.
No i ten pierwszy cylinder całkowicie praktycznie rzucił palenie. Czasami tam przerywał, szarpał, tak jakby próbował tam zapolać na niego, ale no nie pracował, nie? Już przez jakiś czas nie pracował, chodził na tym jednym cylindrze, wiadomo, motor bardzo słaby, bo ten jeden cylinder tylko działał. No i zatankowało się jeszcze paliwa do pełna. Mówię, może gdzieś paliwo nie dochodzi czy coś, może mało paliwa, dotankowało się do pełna paliwa na stacji. No ale jechało się dalej na tym jednym garze, także raczej wina z podawaniem paliwa to nie była. Raczej to była ta wilgoć, ta woda gdzieś się dostała, gdzie się nie powinna dostawać. Albo nie wiem, gdzieś, nie wiem, na fajce tam, na cylindrze, nie wiem, czy jest jakieś przebicie na tym kablu, albo na świecy, albo na tym kablu i że jak dostaje tej wody, no to zaczyna głupieć, zaczyna przestawać palić na ten przedni cylinder. Nie wiem, no w każdym bądź razie z jednej strony dobrze, że ten deszcz nas złapał i że to wyszło, że tak się dzieje, bo gdybym dalej tylko wybierał, można powiedzieć, takie <laughs> pogodne tylko dni i jeździł w suche dni, to bym dalej o tym problemie nie wiedział, że może takie coś zaistnieć, nie? Nie byłbym tego świadomy. Teraz przynajmniej wiem, że gdyby się gdzieś dalej jechało znowu, to właśnie przynajmniej wiem, że może się znowu coś takiego stać podczas deszczu albo jakiejś ulewy, nie? No ale tak czy siak, no to nie powinno się tak dziać nawet jeśli pada sporo, nawet jeśli pada mocny deszcz, to nie powinno się tak dziać, bo znajomy jechał na V-Stromie 650, no że wiadomo, on ma sporo nowszy sprzęt, bo on go ma od nowości, ale no ale silnik jest praktycznie ten sam, nie? Bo SV-ka a V-Strom to przeważnie silniki są praktycznie takie same, nie? No i jemu się nic nie działo, kompletnie nic. Jemu się nic nie działo. No a mi rzucił palenie w ten deszcz na tym jednym garze. Już dobrze, że już blisko dosyć domu. 50 km do domu zostało, a całą trasę machliśmy ponad 300 km w sumie. No i co? No ale jechałem tak może z 10 km na tym jednym garze. Dobrze, że już byliśmy na takich, można powiedzieć, równych terenach, bo wcześniej jeździliśmy też takimi górzystymi terenami. No, gdyby on rzucił palenie w tych górzystych terenach na ten jeden gar, no to <laughs> pod te górki mogło być troszkę ciężko z podjazdami. <laughs> No ale na szczęście to się już stało, no, blisko domu, można powiedzieć. No ale jechałem tak z 10 km, musiała ta woda odparować, bo przestało padać. Musiała ta woda odparować, wiesz, silnik gorący, wiecie, no to musiało to wygrzać się, odparować ta woda. No i już później po 10 kilometrach to już szedł normalnie znowu. Już na dwa gary. Wczoraj go myłem też koło domu, czyściłem, bo było wszystko ubłocone, bo to wiadomo, jak to podczas jazdy w deszczu zawsze jest potem wszystko uwalone, nie?
No to go wymyłem, wyczyściłem, spróbowałem odpalić wczoraj. Gŏdōm, zobaczymy, jak zagada, czy bydzie chodził normalnie, czy znowu mu sie coś zacznie dziać. No ale nie, już chodzi normalnie cały czas. Także jak jest sucho, jak jest pogodnie, nic się nie dzieje, chodzi. Jak jest deszczowo, gdzieś wody dostaje, gdzie nie powinien dostawać, albo jest gdzieś przebicie na jakimś kablu, albo świecy, albo gdzieś i wystarczy trochę wilgoci i zaczyna głupieć. No w każdym bądź razie wcześniej o tym problemie nie wiedziałem, ponieważ, tak jak mówiłem, zawsze jeździłem w takie dni bardziej pogodne. No, taki deszcz konkretny to było mój pierwszy raz jazda tym sprzętem w takim konkretnym deszczu. No i wyszło co nieco, nie? To jedna rzecz, o której nie wiedziałem, nie? No, że przestaje palić na ten przedni gar, nie? Od strony koła. Bo ten jest schowany tam w ramie pod bakiem, ten drugi, no to on tam jest bardziej odizolowany od warunków atmosferycznych, od wody, nie? A tutaj jednak spod tego przedniego koła to wszystko wali. Cała woda wali na ten przedni cylinder i na chłodnicę, i tu na ten kolektor wydechowy, na te kolanko. W każdym bądź razie, no nie powinno się tak dziać, nawet w deszczu, bo jeśli by było wszystko ok, sprawne, no to nawet jak woda jest mokro, no to powinien iść normalnie, nie? Nie powinno się tak dziać. Także to jest oznaka tego, że coś się dzieje, że coś się zaczyna dziać, nie? Że gdzieś jakieś przebicie jest czy coś, no. Także taka sytuacja. No i co mogę więcej powiedzieć? No tak, oprócz tego sprzęt naprawdę dobrze chodzi. Ogólnie jeździ cały czas. I no właśnie zadziwiło mnie to właśnie, bardzo mnie zaskoczyło, że podczas deszczu takie coś się zaczyna dziać. Nie wiem. Jak mieliście taką sytuację, albo wiecie, co to by mogło być, żebyście mogli mnie nakierować mniej więcej, czy to na przykład coś może być ze świecą, czy z kablem, z fajką, a może z czymś innym jeszcze. Także no. Także jechałem na jednym garze. Ciekawy klang był, ciekawie chodził <laughs> na tym jednym cylindrze, powiem wam, tak pyrkotoł. Tak jakbyście takiego, tak te traktorki, esioki takie są, co się z korby je zapolo i pak, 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 pak. No to tak chodził, tak pyrkoł na tym <laughs> jednym cylindrze jak taki esiok. <laughs> No. Także taka sytuacja. Wiadomo, bo ten cylinder niepalący, tak na chłopski rozum, nie wiem, czy to jest dobra teoria teraz, czy to jest dobra teoria, co teraz powiem, ale tak mi się wydaje, że jeśli jeden gar nie chodzi, tylko chodzi silnik na jednym cylindrze, to ten gar, co nie pali, wiadomo, on kompresję ma, stopień sprężania, nie? Ale nie pali, nie ma iskry, nie ma zapłonu. To on daje jeszcze dodatkowy opór Temu cylindrowi, co chodzi, nie? Dodatkowy opór, bo tam jest sprężanie, wszystko, a nie ma zapłonu i ten cylinder, który chodzi, musi dodatkowo obciążenie ma dodatkowo, musi uciągnąć ten gar, który nie chodzi, tą kompresję tam, nie? Dobrze gŏdōm czy nie? Bo on nawet już na jednym garze ciężko miał utrzymać wolne obroty, nie? Już przygasał aż. Trzeba było mu podgazowywać na tym jednym cylindrze, żeby nie gasnął, nie? Bo nie umiał utrzymać wolnego obrotu. A jeśli z tego niepalącego gara by się odkręciło po prostu świecę, żeby kompresja uciekała w powietrze, żeby nie było tego oporu, to wydaje mi się, że na tym jednym chodzącym garze normalnie te wolne obroty by trzymał i by był nawet mocniejszy troszkę niż normalnie, jak świeca była wkręcona i ten jeden gar nie chodził, nie? Dobra teoria czy nie? Tak to jest. Nie wiem, jak źle gŏdōm, jak źle mówię, to mnie poprawcie. Bo w sumie to ja to tak ino mówię na chłopski rozum, a może się okazać, że głupoty gŏdōm. No nie wiem, mniejsza o to, tak po prostu taka rozkmina. W każdym bądź razie, tak jak powiedziałem, po 10 kilometrach, jak wszystko wyschło, odparowało, przestał padać deszcz, sprzęt chodzi znowu tak, jak chodził. Na dwa gary i ma moc i jest, no wróciło po prostu wszystko teraz do normy, nie? No, aczkolwiek nie powinno się tak dziać, nawet pomimo tego, że deszcz leje, deszcz pada, bo to wiadomo, no deszcz może was wszędzie złapać, czasami niespodziewanie. I pomimo tego i tak powinno iść, sprzęt powinien chodzić normalnie, także kaś nie wiem, czy jakieś przebicie ma na jakimś kablu, czy coś. Nie wiem, możecie doradzić co nieco. Znajomemu we V-Stromie taki sam silnik jak tu też, to jest Suzuki DL V-Strom 650. Jest taki sam silnik jak w SVC. Jemu się nic nie działo, znajomemu, podczas tego deszczu. I no tak jak mówię, on ma nowy sprzęt, bo on go kupował nówkę, no to też nie idzie porównywać 21-letniego sprzętu mojego do jego sprzętu, który ma zaledwie 2 lata, nie? <laughs> To wiadomo, że troszkę na pewno będzie jego sprzęt w lepszej kondycji, no bo siłą rzeczy wiek też robi swoje i przez ilu właścicieli też przeszedł sprzęt i kto jak go eksploatował, wiadomo, wiele czynników się na to składa, na tą kondycję i w ogóle sprzętu. No ale w każdym bądź razie, no nie wiem, albo faja, albo świeca, albo kabel, nie wiem. Także tak. Ale ponad 300 kilometrów się przejechało, bardzo fajna trasa, fajna przygoda, ale na tle tych gór, takich górzystych terenów jechaliśmy. I jak przyszedł ten deszcz, ta burza, jak to ładnie wyglądało, te pioruny jak na tle gór, tak jakby, na tle drzew, gór. No, pięknie to wyglądało. <laughs> No, widoki super, przygoda fajna.
Tylko właśnie mnie zaskoczyło to, co przestał chodzić na ten jeden gar podczas tego deszczu. Gdzieś go tam przylało. <laughs> Dobra. A teraz już chodzi normalnie. Już jest wszystko ok. Na razie.